Przyjechałam do Was z Krakowa po to, by opowiedzieć troszeczkę o zmianie. I nie ukrywam, że długo zastanawiałam się, w jaki sposób mam uchwycić ten temat, ponieważ jestem straszną gadułą, a moje nazwisko jest tak długie, że zajmie przynajmniej przedstawienie się pół minuty. Więc opowiem Wam tak naprawdę kilka historii z mojego życia, a potem postaram się Was do czegoś zachęcić. Zacznę więc od początku. Od tego, że gdy miałam trzy latka, lekarze zdiagnozowali u mnie rdzeniowy zanik mięśni, dystrofię mięśniową, chorobę, która postępuje, która dotyczy całego ciała i która wiąże się z tym, że moje mięśnie po prostu słabną. Gdy słyszymy, że coś jest postępujące, to wiemy o tym, że nasze życie będzie jedną wielką karuzelą, bo będzie tych zmian tyle, że po prostu w każdym jakby nie będziemy mogli też jakby nad nimi zapanować czy nad nimi nadążyć. Natomiast jeśli masz obok siebie kogoś, kto od dzieciństwa dba o to, żeby wytłumaczyć ci, na czym polega, będą polegały te zmiany, żeby cię dobrze do tego przygotować, to jesteś już mistrzem świata. Ja miałam oczywiście rodziców, którzy mówili mi, że mam dwa wyjścia. Albo mogę siąść w kącie, zacząć płakać, yy, obwiniać cały świat, Boga, kosmos, wszystkich, sąsiada nawet o to, albo mogę zadawać pytanie, dlaczego ja, dlaczego teraz, dlaczego nie koleżanka, kolega. Albo mogę po prostu przyjąć tą każdą zmianę, która nadejdzie ze spokojem i znaleźć jakieś rozwiązanie i znaleźć swój sposób na to, żeby moje życie było pełne pasji, było kolorowe, było, było radosne. No i tak się stało, że ten zanik mięśni trafił na takiego przeciwnika, że ja tam nie lubię się smucić za bardzo i uważam, że tak trochę szkoda mi czasu na to. Więc wybrałam tą drugą, e, dru, to, tą drugą drogę e, i stwierdziłam, że sprawię, żeby moje życie po prostu właśnie było pełne pasji. Na szczęście też e, miałam wielu, wielu przyjaciół, którzy dbali o to, żeby to wszystko wyglądało tak, jak w każdym innym domu, żebym normalnie z nimi wychodziła na rower, żebym normalnie wychodziła do ludzi. Nie zdradziłam Państwu jeszcze tego, że jestem z Zakopanego. Jestem góralką, w związku z tym do tego doszedł upór i w ogóle taka mieszanka, że mój tato kiedyś powiedział mi, wiesz co, ja w sumie to cieszę się, że jesteś na wózku, bo ja bym za tobą nie nadążył.
No i właśnie tak jest, że, że ten upór mój spowodował, że ja cały czas miałam marzenia, cały czas chciałam i wiedziałam o, o tym, że, że po prostu chcę, jakby, żeby to moje życie było takie po prostu na pełnych, pełnych obrotach. E, oczywiście pojawiły się pierwsze marzenia, gdy skończyłam liceum i stanęłam przed taką dużą zmianą, czyli co mam wybrać, czy zostać w domu i być takim stereotyp, takim, taką osobą niepełnosprawną, którą wszyscy, większość osób myśli, czyli będę siedzieć w domu, nic nie robić, nie zajmować się przede wszystkim tym, czym bym chciała się zajmować, albo po prostu podejmę wyzwanie, podejmę tą zmianę i ruszę, że tak powiem, przysłowiowo w świat. Dostałam się na studia dzienne do Krakowa, wyjechałam z domu, no już tam nie wróciłam. Nie wróciłam dlatego, że <laughs> mieszkam właśnie w Krakowie i zostałam po studiach, bo zaczęło się dziać w moim życiu tyle fantastycznych rzeczy, że te wszystkie słowa, które słyszałam, że, że właśnie będę w domu, że jak ja w Zakopanem sobie będę radzić, bo tam są przecież góry i jak ja będę się poruszać, to przestało to w ogóle mieć znaczenie. I powiem Wam też to, że y, zrobiłam w swojej głowie taką zmianę myślenia, ponieważ y, w wieku czternastu lat y, zaczęłam używać wózka. Już byłam tak, moje mięśnie nóg były tak słabe, że zaczęłam używać wózka. I wtedy y, zaczęło mi brakować czegoś takiego, jakiegoś wypełnienia. I gdy poszłam na studia i skończyłam liceum, znalazłam to wypełnienie, ponieważ na swojej drodze znalazłam człowieka, który zaproponował mi nurkowanie w wodę. I ja, widzą Państwo, jak wyglądam, jestem blondynką, malutką, drobniutką, więc po prostu basen to jest dla mnie po prostu coś strasznego, bo zaraz marznę, jest mi zimno. I mówię tak, ja w nurkowanie w ogóle co ty opowiadasz? On mówi, no tak, ty nurkowanie. Ja mówię, a jest jakaś osoba z zanikiem mięśni, która nurkuje? On mówi, nie. Dobra, okej. <laughs> Okay. I zaczęłam, słuchajcie, zaczęłam nurkować. Zrobiłam cały kurs basenowy, potem zrobiłam certyfikat nurkowy i rzeczywiście jako pierwsza osoba w Polsce zaczęłam z tą jednostką chorobową nurkować. I słuchajcie, byłam najszczęśliwsza na świecie, dlatego że otworzyłam drogę innym osobom z moją chorobą, które po prostu mogą to robić. Natomiast bałam się bardzo, naprawdę bałam się bardzo, ale znowu albo mam jedną drogę taką, albo taką, albo będę siedzieć w domu i nic nie robić i szukać cały czas swojej drogi, albo dobra, spróbuję i zobaczymy, może to mnie zachęci. No i tak zachęciło, że to trwa już piętnaście lat.
No i wszystkie, jak tylko mam jakieś tam oszczędności i w ogóle, no to co, no to nurkowanie. <laughs> W związku z tym, no stało się to naprawdę wielką pasją e, i fantastycznym uczuciem, dlatego że wiecie co, poczułam, e, znalazłam nie tylko swoją drogę, ale znalazłam też e, coś ważniejszego. Odkryłam wolność, ponieważ gdy nurkuję, zostawiam wózek na brzegu, zostawiam swoją niepełnosprawność i pod wodą nie ma komórek, nie ma internetu, nie ma Facebooka, nie ma wszystkich innych rozpraszaczy i przede wszystkim nie ma problemów. Przez trzydzieści minut jestem ja, świat podwodny i oczy-, oczywiście osoba druga, która mi w tym towarzyszy. Więc pasja i wolność. I nurkowanie i jakby ta odwaga do tego, żeby w ogóle to, tego spróbować, yy, otworzyła mi moją głowę na to, żeby marzyć jeszcze bardziej, jeszcze więcej, jeszcze jakby o, o innych rzeczach. Yy. I wtedy też zaczęłam chodzić po górach. No tak chodzić. Zaczęłam mówić o tym głośno, że chcę to robić. Znalazłam cudownych przyjaciół, którzy wynosili mnie najpierw na barana, potem w plecaku, w te góry. I te Tatry, gdzie ja odsłaniałam sobie okno i mówiłam, ja tam jestem, ja tam jestem, nagle tam byłam. I to było coś niesamowitego, ale zaczęłam po prostu o tym głośno mówić. I pewnego dnia odebrałam telefon od pani Ani Dymnej z Fundacji Mimo Wszystko. Czy zdecyduję się na udział w wyprawie na Kilimandżaro? A ja tak, yy, no dobra, trzydzieści sekund. No ja kochałam góry, ale no tak, przepraszam, no ja, dobra, przyznam się, ja nie wiedziałam, na jakiej jest wysokości. Więc <laughs> gdy dopiero tam googlę, pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów, no okej, powiedziałam, dobra, pójdę. <laughs> Miliardy oczywiście myśli w głowie, yy, ale tak strasznie chciałam, w ogóle góry, Afryka, w ogóle wow, super. Natomiast uczestniczyłam w tej wyprawie z, razem z dziewięcioma innymi osobami niepełnosprawnymi po to, żeby pokazać też innym ludziom niepełnosprawnym, że się da, żeby pokazać ludziom sprawnym, że mamy swoje możliw-, że mamy ograniczone możliwości, ale to nie znaczy, że nie realizujemy swoich marzeń, swoich pasji i nie robimy po prostu wszystkiego, co się da, żeby zdobyć najwyższy szczyt.
E, udało mi się dojść na wysokość pięć tysięcy dwieście metrów. E, I to jest rekord. E, I powiem Wam, że od tamtego czasu, kiedy to byłam na tym Kilimandżaro, to teraz cokolwiek robię i mi się nie chce, to sobie myślę, albo na przykład wydaje mi się, że czegoś nie zrobię, na przykład spadnie mi szklanka, rozbije się i mówię, nie, no zaraz sobie wszystko poprzebijam, to później jest taka myśl, ej, ty byłaś na Kilimandżaro, ty tego w ogóle nie, nie posprzątasz, ty tego nie zrobisz. I słuchajcie, cały czas, minęło osiem lat, a ta wyprawa wzmocniła mnie tak bardzo i zmieniła tak moje myślenie, że to jest nieprawdopodobne. Mówimy tutaj o przekraczaniu swoich granic i o tym, że gdy je przekroczymy i gdy coś się uda, to zmienia, zmienia się coś w naszej głowie. I tak właśnie jest. Mnie się wiele, wiele rzeczy w głowie zmieniło od tamtego czasu. Natomiast y, też jeśli rozmawiamy o zmianie, to zmiana, zmiana oczywiście nie lubimy zmian, bo zmiana kojarzy nam się ze smutkiem, kojarzy nam się z jakimś tam taką sytuacją, że rozstajemy się z czymś, że, że coś się kończy. Ja taką zmianę bardzo dużą, kiedy coś się kończy, miałam trzy lata temu. Kiedyś to usiadłam całkowicie na wózku i to był normalny, szary dzień. Poszłam do pracy, znaczy wychodziłam dopiero do pracy. Zaczęłam oczywiście te wszystkie czynności, typu malowanie, ubieranie i w ogóle. I miałam do przejścia dwa metry. I wyobraźcie sobie, że po zrobieniu paru kroków okazało się, że poczułam taki ból w biodrach, że wiedziałam, że to już jest ten moment. Wiedziałam o tym, że no, Angie, zrobiłaś już dużo na stojąco, czas, koniec. Pojechałam do pracy. Jeszcze wtedy mm, tak się zastanawiałam, czy może słabszy dzień, czy może po prostu, że może to jeszcze nie to, ale gdzieś tam podświadomie wiedziałam, że to już jest po prostu ten moment. I wiecie co? I tak sobie pomyślałam, no dobra, okej, stało się, to teraz muszę szybko nauczyć się perfekcyjnie przesiadać na łóżko, bo tak robiłam to ten perfekcyjnie po prostu nauczyć się przesiadać na, wózk, na, na łóżko. Przede wszystkim nauczyć się gotowania na siedząco, wymienić sobie garnki z tych wysokich na takie niższe, dlatego że ja po prostu muszę widzieć, czy marchewka wypływa do góry, czy po prostu, <laughs> czy tam coś mi się gotuje. No, ja uwielbiam gotować, więc no, muszę znaleźć jakąś możliwość. No i wtedy właśnie uświadomiłam sobie, że na każdą sytuację możemy znaleźć jakąś, jakieś inne rozwiązanie. Możemy zmienić sobie to, że zmieniła się moja perspektywa, to nie znaczy, że nie zmieniam się, zmienia się moja osobowość, czy zmienia, zmienia się mój charakter. Nie, tylko po prostu ja muszę stworzyć sobie możliwości, żeby różne inne rzeczy się dało zrobić. I później, yy, gdy znów myślałam o tej zmianie, I w wyciąganiu z tego takich yy, właśnie, co się zadziało, to sobie pomyślałam, szpilki. Wreszcie. I to jest tak, że słuchajcie, yy, gdy chodziłam samodzielnie, tymi resztkami sił, to zawsze musiałam chodzić na płaskich butach. Nie mówię już o butach Forresta Gumpa, z tymi wszystkimi takimi tutaj. I uwierzcie mi, pojechałam do sklepu kupić szpilki pierwsze. I to było naprawdę, dla dziewczyny, nie wiem, no dla mnie to było ważne. Dla mnie to było ważne, że wreszcie po prostu e, nie muszę się już męczyć, nie muszę już e, po prostu kombinować, że dobra, jak jestem na wózku, to mogę na chwilę założyć szpilki, bo później muszę przejść dwa metry, to muszę się przebrać i w ogóle koniec. Teraz już będzie, będą. E, I powiem Wam, że e, jakby to wszystko Wam mówię po to też, że chciałam Was zachęcić do tego, żeby zmienić troszkę myślenie o nas, o osobach niepełnosprawnych. Yy, dlatego, że my mamy bardzo dużo też pasji, mamy naprawdę często normalne życie, tylko mamy trochę inną perspektywę. Jak to moi koledzy mówią, że fajnie, bo ja mam wzrok na pewnej wysokości. No ja niestety nie mogę tego powiedzieć, zwłaszcza jak ktoś do mnie jest tyłem. <laughs> Więc raczej wolę, żebyście się odwracali do mnie przodem. Ale tyle, tak? Oczywiście ja wiem o tym, że potrzebujemy pomocy. Natomiast ja na przykład na tą pomoc, ja się cieszę z tego, z tego, bo zawsze mam towarzystwo. No ale to jestem ja, bo ja lubię ludzi i w ogóle, więc ja mam zawsze towarzystwo. Natomiast zdarza się też często, że nie wiemy, jak na siebie reagować. Ja też nie wiem, jak, co zrobić, żebyście do mnie przyszli, żebyście zaczęli ze mną rozmawiać. Wy nie wiecie, jak to zrobić. Natomiast myślę, że po prostu no, musimy się traktować normalnie. E, miałam taką sytuację ostatnio, że byłam w ośrodku zdrowia e, i czekałam na windę. No i tak widzę, szóste piętro, piąte, dobra, to mam czas w komórce, szybko mail odbiorę i w ogóle wykorzystam to, to czas, więc moje myśli gdzieś były skierowane w innym kierunku. Drzwi się otworzyły windy, ja już przygotowana, już chcę wjeżdżać i nagle po prostu jakiś pan z tyłu tak szybko mnie wepch- wepchnął do tej windy. I zdenerwowało mnie to, dlatego że po prostu jakby też my mamy tutaj swoją, swoją taką przestrzeń i wyobraźcie sobie, jakbyście wy się czuli, gdyby po prostu, kiedy stoicie przy windzie i nagle podchodzi to ktoś do was i tak was pchnie. No i kilka dni później spotkałam się z niewidomym kolegą na kawie i mówię mu, że jestem zła i w ogóle, i że nie, i mówię mu, słuchaj, no nie każdy mnie może popychać. A on mówi do mnie, słuchaj, no Angie, ciebie nie każdy może popychać, a mnie nie każdy może ciągnąć za laskę.
Więc normalność. Jeszcze Wam <laughs> na koniec powiem, że też ja po prostu chodzę, tak? Ja idę, ja chodzę na szpilkach i tak dalej. Ja nie, nie, nie jeżdżę. Na przykład jak ktoś do mnie, na przykład, jak ktoś do mnie mówi, Angie, przyjedziesz na, impre, na imprezę? No to ja mówię, ale co, że autem? I co, alkoholu nie będę piła? Ale ten. Nie, nie, no wózkiem. Ja mówię, nie, no to ja przyjdę, a nie przyjadę. Więc generalnie te zwroty też normalność, więc stawiajmy na normalność, zmiany, zmiany w swoim, w swoim myśleniu i myślę, że będzie nam o wiele, wiele po prostu w życiu prościej. Na zakończenie Wam powiem tylko tyle, że mm, życie jest fajne, niezależnie czy się stoi, czy się jeździ, czy się chodzi, <laughs> czy się siedzi. E, wszystko zależy od nas, od tego, co mamy w głowie i od tego, czy chcemy, czy chcemy to życie po prostu brać pełną parą, wyciskać jak cytrynę, znaleźć dla siebie pasję, czy będziemy właśnie <laughs> siedzieć na kanapie, nic nie robić, usiąść w kąciku, obwiniać cały świat i zadawać mnóstwo pytań sobie i innym, kręcić filmy takie, że po prostu jakieś thrillery, dramaty. Czy sprawimy tak, żeby po prostu było fajnie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia następnym razem i wszystkiego dobrego.